Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was do wspólnego przygotowania bardzo prostego, szybkiego przepisu. Będziemy robić taką sałatkę California Roll. Idealna opcja dla osób, które lubią właśnie rolki sushi właśnie z takim nadzieniem. Tą sałatkę możecie sobie zabrać na przykład do pracy, będzie idealną przekąską, a jeżeli sobie jeszcze dodacie ryż, to będzie naprawdę takim pełnowartościowym daniem. Oczywiście jak zwykle wszystkie składniki mam już przygotowane. Zajrzyjcie proszę do opisu filmu. Są one wypisane, co dodaję, w jakich ilościach. A teraz już nie przedłużam i zabieram się właściwie nie do gotowania, ale do wymieszania składników. Na początek sobie tutaj na dnie miski zrobimy sos, w którym będziemy obtaczać wszystkie składniki. Dzisiaj będę dodawać japoński majonez. Japoński majonez to jest po prostu życie. Jest, ja kocham japoński majonez, więc akurat jeżeli jest bitwa kielecki czy winiary, to ja mówię, że japoński Kewpie. I dodaję tak około trzech łyżek. Oczywiście później sobie można dodać więcej, ale ja tak profilaktycznie wolę dodać mniej, bo właściwie nie ma dla mnie takiego tutaj pułapu górnego, jeżeli chodzi o majonez japoński, japoński, no to sky is the limit. I tutaj, kochani, mam serek śmietankowy. Wybór marki to zostawiam Wam. Ja mam taki, taki z Lidla serek śmietankowy. Tutaj też idealną opcją będzie na pewno serek Philadelphia. I dodaję tego serka pod warunkiem, że mi spadnie z łyżki, z łyżeczki właściwie, to jest duża różnica. Ja tutaj będę dodawać cztery łyżeczki, ale takie wiecie, kopiaste. I następnie dodamy sos sojowy. Tak, takie dwa chruściki malutkie, czyli można powiedzieć, że tutaj będzie około jednej łyżki stołowej. Możecie dodać czarny pieprz, ale ja właśnie lubię ten zielony sansho japoński, więc dodaję akurat ten. Mniej więcej pół łyżeczki. I teraz tak musimy tutaj narobić bałaganu, wymieszać dokładnie, bo teraz tylko właściwie dodajemy Tylko łyżka niech mi tu nie wypadnie. Tu mam surimi, dwanaście paluszków pokrojonych w kostkę. Jedno awokado Hass. Kocham awokado. Dajcie znać, czy jesteście w grupie kocham awokado, czy nienawidzę awokado, bo są też właśnie dwie grupy, tak jak w przypadku kolendry. Obóz kochający, obóz nienawidzący. Mam tutaj dwa duże ogórki zielone, też w kostkę, w miarę taką, wiecie, malutką. No i dwie garści dymki, wiadomo, dymka musi być. Opcji tutaj innej nie przewiduję. No i cała filozofia to teraz wymieszać. Zaraz już będę mogła przełożyć na taką ładniejszą miseczkę. Wiecie, bo będzie chwila dla fotoreporterów. Spróbowałam sobie w międzyczasie i powiem Wam, że to jest po prostu petarda. Kocham. Jeszcze prażone ziarno sezamu. Oczywiście to nie, to nie jest miska tylko dla mnie. Ja się podzielę odrobinę z rodzinką. I jeszcze tutaj troszkę takiej zielonej części, żeby cokolwiek tam się wybijało na zdjęciu. Zbyt fotogeniczne to danie nie jest, ale tutaj się liczy przede wszystkim smak. Więc kochani, życzę smacznego, wypróbujcie. Naprawdę zakochacie się w tej sałatce. Życzę Wam smacznego, serdecznie wszystkich pozdrawiam. I oczywiście tradycyjnie, jeżeli nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie, dajcie jakiś fajny komentarz dla zasięgu. Trzeba popchać mój cudowny kanał dalej. Dajcie łapkę w górę. A ja Was ściskam i do następnego razu. Cześć!